Zobaczyłem wszystko, chyba wrócę i się spać położę. Barman pyta, czy chce jeszcze? Ej, bardzo proszę. Wyrastają guzy niby karkonosze. Jestem ateistą, ale niech mi dobry pan pomoże. Barman pyta, czy chce jeszcze. W tym pokoleniu na umowie zleceniu nie gada się o przeszłości i ZUS-ie, ubezpieczeniu. Ci ludzie nie chcą gadać o wpłatach na lokatach premium i polityce. Tych pozycji raczej nie mamy w menu. Idę na balet i żyję wspaniale, sobie zapalę i wypiję, żeby zalać te żale. Rano zamówię Domino's, miałem dietę mieć inną niż dietę piwną, od lutego zacznę ćwiczyć na stałe. Na Facebooku same sześciopaki, koledzy przechwalają się jak jakieś przedszkolaki. Same zdjęcia z siłki, jak pulsują typom wszelkie żyłki. Jutro da zdjęcie z teatru, kartanie poznaki. Ludzie raczej słabi są, ja to słabo znoszę. Czarne dziury się podają za polarne zorze. Kto Fifiemu poda rękę, kiedy za nie może. Barman pyta, czy polać kolejkę. Mówię, bardzo proszę, sześć zer. Chciałbym kiedyś zrobić sześć zer. Barman pyta mnie, czy polać jeszcze. Ej! Ktoś mnie pyta, skąd tu jestem. Ktoś inny mnie pyta, czy chcę wprysk, mówię. Wyrastają guzy niby karkonosze. Jestem ateistą, ale niech mi dobry pan pomoże. Zobaczyłem wszystko, chyba wrócę i się spać położę. Barman pyta, czy chce jeszcze? Bardzo proszę. Dziękujemy wam ślicznie jeszcze raz. Jeszcze prze, przecudowną publicznością, ziomki. Jeszcze raz przepraszam, że nie zdążyłem z marmurem wcześniej, ale robiliśmy co się dało. Widzimy się w najbliższym czasie. Przysięgam. Ściągnę te, teraz olbrzymiego łyka za wasze zdrowie. Byliście